Cześć widzowie, dzisiaj będziemy sobie tutaj reagować na nową nutę Ogórka. Dobra, słuchamy. Ona jest o mnie oczywiście.
Gucio to jest mój kolega, ej. On jest po prostu mega, yo, hej. Lubię go bardzo mocno, hej. Aż za mocno, bo jest moim kolegą, hej. Mam go już prawie 8 lat, w sumie ponad 8 lat. Razem może przejdziemy cały świat. Nie no, żartuję. I nie czuję, gdy rymuję, hej, hej, hej. Gucio to jest mój kolega, hej. On jest po prostu mega, hej. Lubię go bardzo mocno, aż za mocno. Hej, aż za mocno, hej. Gucio to jest mój kolega.
Musieliśmy zrobić małe cięcie, bo tutaj ten, że Barbara weszła, czy słuchamy dalej.
Hej. Znam go bardzo dużo mega, hej.
No 20
Go też bardzo mocno, hej. Aż za mocno, hej.
20
Aż za mocno, hej. Hej, hej, hej.
Płaczę
Tak mówię do Gucia, kiedy widzimy się w szkole, hej, hej, hej. Dlaczego mówię do Gucia, kiedy widzimy się w szkole, hej? Bo Gucio to mój kolega, znam go ponad bardzo dużo mega lat, hej. Tak. Nie no, żartuję, oczywiście, to mój kolega. I nie czuję, gdy rymuję, hej, hej.
Kolega i przyjaciel.
Gucio, Gucio, hej. Gucio, Gucio, hej.
No, tyle starczy. I oceniam tę piosenkę 10 na 10. Jest bardzo fajna. Nie ma lepszej nuty niż ta. Jest najlepsza nuta na świecie. Nara.